Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie, a dzisiaj zaczniemy sobie dosyć pozytywnie, ponieważ pokażę Wam moje prezenty mikołajkowe oraz prezenty mojego pieska, który tutaj jest przy mnie i już czyha na te prezenty. Pierwszą rzeczą jest taka zwykła czarna bluza na konie, ale po prostu ja ją będę użytkować na jazdę i tak dalej, i tak dalej do stajni z takim pięknym logiem konika. Więc no, o czarnej zwykłej bluzie chyba nic więcej nie mogę powiedzieć. Jest naprawdę bardzo ładna i ciepła, więc na jazdę na zimę będzie po prostu idealna. Drugą rzeczą są bryczesy. Bryczesy z Horze. Są one z silikonowym lejem, który wygląda właśnie tak. Są to zwykłe czarne bryczesy z wysokim stanem i właśnie od dawna jeździłam w tych niebieskich, a teraz będę miała dwie pary na zmianę pięknych silikonowych. Wyglądają one właśnie tak. Jeszcze ich nie przymierzałam, ale wiem, że będą dobre, bo po prostu tamte również miałam tego samego rozmiaru. No i no. Ogólnie one są dużo cieńsze niż tamte niebieskie. Są bardziej podobne do a la leginsów niż bryczesów, ale jak dla mnie jest to na duży plus, ponieważ jedne grube bryczesy już mam, więc tym razem pora na cieńsze. Oraz ostatnim prezencikiem jest ten oto piękny czapraczek. Jest on naprawdę przecudowny. Na zdjęciach jego zdjęcia... Na zdjęciach jego zdjęcia masło maślane. W każdym razie był na zdjęciach trochę jaśniejszy, ale wydaje mi się, że na żywo jest jeszcze ładniejszy niż na zdjęciach. Przynajmniej nie będzie się aż tak brudził i nie będzie, że tak powiem, aż tak się rzucał w oczy. Chociaż i tak się pewnie będzie rzucał przez te wszystkie tłoczenia i tak dalej, ale jest naprawdę przepiękny. Szczególnie te kryształki mi się bardzo podobają. Od spodu jest zwykły czarny. Wygląda właśnie tak. I po prostu urzekło mnie to i tłoczenie, i ten misiu. I nareszcie konik, na którym jeżdżę, nie będzie miał dziurawego czapraczka, więc taki oto mały prezent na Mikołajki. A teraz prezenciki mojego psa. Tutaj jest nowa karma dla niej. Będziemy testować sobie Brita. Tym razem z kurczakiem. Niestety jest już otwarta, bo oczywiście musiałam jej dać do spróbowania. A tutaj jest nowa smyczka. Tamta poprzednia jej się już trochę zepsuła, więc stwierdziliśmy, że kupimy jej nową. Oczywiście też już musiałam przetestować ją, ale jej się ewidentnie podoba. Jest to taka zwykła niebieska flexi i wygląda ona tak. Oraz trochę przysmaków takich, niech pies ma coś od życia, więc, więc no, proszę. Piesek zadowolony, ja również bardzo, szczególnie z tego czapraczka. No i zapraszam Was teraz na mini vlog z wyjazdu do Krakowa. Może uda mi się coś nagrać.
Niestety, ale z Krakowa raczej nie udało mi się nic nagrać, więc dogrywam to w kolejnym dniu, a mianowicie pod tym filmem proszę Was, żebyście zadawali pytanka do Q and A. Będę prawdopodobnie za kilka dni robić właśnie taki odcinek i potrzebuję Waszej pomocy przy właśnie tych pytankach. Możecie pytać o dosłownie wszystko, o rzeczy związane z modelarstwem, z hobby horsingiem, nawet z jazdą konną, więc jeżeli tylko będę umiała, to postaram się na to odpowiedzieć i właśnie te odpowiedzi ujrzycie już niedługo na kanale. Tak jak mówiłam, prawdopodobnie na dniach pojawi się taki odcinek. Jak tylko uda mi się go nagrać jak najszybciej, no to wrzucę Wam właśnie w takiego w ramach Vlogmasa świąteczne Q and A. No i co? To by było chyba na tyle z dzisiejszego filmu. Przepraszam, że taki krótki, no ale niestety nie robiłam dzisiaj nic ciekawszego, żeby Wam pokazać. E, jeszcze raz no dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia jutro. Cześć!